Witam po przerwie. Po prostu nas natura wzywała.
Chyba ciebie. Nie szef wzywał. Bo tak to jest, jak się w robocie <laughs> let's play nagrywa.
W robocie. Kto?
Po robocie nie gadamy o robocie.
Tak, my tu też pracujemy nad pięknymi strzałami. <laughs> Szybkimi
Wszystko musi być perfekcyjne, dopracowane.
wylizane.
Do końca. A jakby inaczej.
Coś czuję, że tu jest chyba jakaś niespodzianka w kiblu.
A myśmy nie byli w tym kiblu przed chwilą.
Byliśmy, ale myślałem, że tam jest
Niespodzianka w kiblu. <laughs> Czego się spodziewał? O.
przeciwnika.
Jeszcze raz. Chyba
Ja nie wiem, jaki to był damski czy męski.
na pewno no, damski. <laughs> Ja już nie wiem.
Tak, chłopięcy.
Babski, babski.
Jeszcze raz, quick save.
Zangielszczamy wszystko.
Quick save. O ty! O, wy właściwie.
O, wyrwa, wyrwa, wyrwa. Będziemy teraz tak mówić, wyrwa. Czy to jest to, o czym ja myślę?
To jest chyba jakieś wyjście.
Tom? A Tom. Zabra.
A mówiąc, że jeśli nie wiesz, gdzie iść, idź tam, gdzie strzelają.
Tow.
A tam strzelali, ale się nie otworzyło.
Ale masz rację.
Gadam jak żul. O.
Żule w ogóle nie gadają. Żule piją na umór. Umór, umór. Dzień dobry. Poproszę bilet do Gdańska.
Masz przepustkę? Nie ma przepustki, nie ma biletu.
Giń.
Właśnie wychodzę z kabiny.
No to wychodź. Ej, on uciekał przed nami. Napad z bronią w ręku.
Proszę bilet. Nie ma biletu. Właśnie wychodzę z kabiny.
Jestem ciekaw, w jakiej on był kabinie.
<laughs> Prysznicowej.
Nic ciekawego to nie było.
Uuu.
Ale ich zaskoczyliśmy. Ej, czterech ich było.
4 na 1 to banda łysego.
Ale kto miał broń w ręce, w ręku?
Aha. Oni mieli karabinki, nie?
Aha, aha, aha. Oh yeah.
A my też mamy karabinek, ale taki fajnie... Tak, zabijamy rośliny.
Gincie! Dzielnica Shinara. Tyle wiem o tej misji.
Kira została pojmana przez ochronę CMC. Dobra, bez komentarza.
Ryo Ishikawa.
Ryo Ishikawa, głowa Shogo Industries na Cronusie, zaoferował się, że pomoże ci się dostać do kwatery głównej ochrony CMC. W zamian za przysługę chce, żebyś coś dla niego zrobił, gdy będziesz już w środku.
Yeah.
Hank sądzi, że buntownicy zrobią wszystko, by wyeliminować Kirę, zanim przekaże komuś informacje, które posiada. Musisz się do niej dostać przed nimi.
Czyli przed siebie prosto i zabić wszystkich i no.
O, wracamy do nas.
O, ten w robocie, w robocie.
Oho. Dum, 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 dum.
Traf ich, no. W końcu.
O! Aha, taki ten.
Taki fajne coś, no.
Tak, cwaniak, zamiast strzelać bezpośrednio, to strzelasz w samochody, żeby mi się bardziej oberwało.
Też nas nie zauważył. Te roboty są chyba ciemne i tępe.
Tak, ktoś im zamalował ten, kabiny, okna w kabinach.
Na czarno. Wiesz co? Czarno to widzę. A, to taki dowcip. Nieśmieszny.
Taki dowcip, żart sceniczny, tak? Co tu jest?
Coś tam słyszę. Znaczy ja słyszę. Znaczy chyba... Dobrze, my idziemy.
Tak, znowu przed siebie i na ślepo.
O, dobrze.
Oho. To będzie chyba ten, o kim myślę.
Hej, piękna!
Wiedziałem.
Nasza znajoma.
Ale z lepszą bronią i tak zginęła szybko.
Myślę, że musisz pozbyć się tej obsesji. To niezdrowe.
Nie trafiłeś.
Pudło.
Ja nie trafiłeś. A, zginął.
Tym razem trafiłem, <laughs> haha.
Zginął marnie.
Ej.
I tak są tępi. Tak w końcu zginął. No pa! Budynek on biegał.
No, Juggernauty mają same. I bulgluty. Już myślałem, że ktoś, nie wiem, no, z tą bronią białą na mnie idzie.
Teraz musimy chyba do góry wskoczyć na te budynki. Czy to będzie ta misja, gdzie trzeba po budynkach skakać? Czy to będzie ta misja akurat? Gdzie człowiek spędził bite godziny?
Ale patrz, jakie te poziomy są trochę teraz mniejsze niż we współczesnych grach, nie?
Ale przyjemne takie zamknięte pomieszczenia, kwadratowe te. Znaczy, jak ktoś lubi.
Tegesy.
Te gesty. Z tego co pamiętam, że trzeba wejść chyba tu, tu idź tam w lewo.
Tak, przez te drzwi.
Open the door! I do góry. Da się tam skoczyć? Właśnie na to jakoś. Op.
O, o!
O, o.
O!
O, jeszcze raz. O!
O!
O! O! Yeah.
O! Okej, F6.
Dobra. Hop. O!
O!
Pamiętałem! Yeah, yeah, yeah.
Zaiste.
Hound dogo.
Dobra, poszukaj stacji Kenopi i zostaw tam swojego MCA. Możesz złapać pociąg do Górnego Maritropa. Nie spóźnij się tym razem.
Kawa. Dobra na wszystko.
Dobra, ta kawa.
Dobra kawa. Z Afryka.
Ale, o, ładne obrazy, tu są krajobrazy.
Hulk niszczyć, Hulk miażdż. To nie, to nie.
Wino! Ej, myślę, że jest fajny.
O!
Ej, ej, o, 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 o. Ej, żyję! O, już nie. Ha, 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 hi, hi.
Tak. Co jak co, ale ogólnie w grach jednostki typu zwiadowca czy coś, to one najbardziej denerwują niż taki normalny, ten, zwykli strzelcy.
<laughs>
Takie...
W tej grze co najbardziej wnerwia? Te małe ludziki. Pamiętasz? Z tym czymś, co do nas strzela.
Tak.
To nawet trafi.
Tak. Tak. Trafić nie idzie.
Tek, tek, tek.
Ta, ty sobie pijesz kawę, ja muszę sterować postacią. O.
Ale herbatka dobra, nie?
<laughs> Weź skończ z tymi komiksami, dobrze?
Ja z komiksami? No coś ty.
Nawet ja w pracy komiksów nie oglądam.
Jakby ktoś to zobaczył, mi rękę urwał i pensję obniżył o połowę.
O ja. I przy kolejnej wpadce urwałby ci coś jeszcze.
Ja chcę mieć jeszcze dzieci, bynajmniej dwójkę.
Aha.
Pole siłowe?
Coś czuję, że nas zjadą za te sprośne komentarze.
A myślisz, że ktoś to ogląda? <laughs> O, ja bym się uśmiał.
Snipe. O!
Czołgi! Gincie, czołgi, gincie.
Tak. Nie wolno na nie wchodzić, gdy giną. Tak, gdy giną, gdy się rozwalają.
My sami chyba sami zginiemy, samobójcze, jak się nazywa harakiri, nie. Kamikaze. Nie. O, kamikaze. Kamikaze Kaito mi się kojarzy.
O, dwóch naraz ściąłem. Ładnie.
Jesteśmy po prostu świetni w tym, co robimy, więc to normalne, że dwóch za pierwszym razem.
Chyba udajemy, że jesteśmy świetni.
Ja nie muszę udawać, ja już się takie urodziłem.
O, o, o!
Pajączki! No właśnie.
O, fuck.
Dobrze napisałeś.
Fu.
Again, again, again. O, wyszły. Dosyć twarde, znaczy jak to określić, ciężkie, silne, o. Skubańce jedne.
Wytrzymałe.
O! Nie potrafię się wysłowić przez te wakacje. A może już będzie ten rok akademicki.
A, ja jeszcze rok w technikum.
Szczęściarz.
Ale ja zdaję maturę.
Szczęściarz! Tym razem będziesz miał łatwiejszą. W tym roku była tragicznie trudna. Mam nadzieję, że będziesz miał łatwiejszą.
No z matmy to myślę, że podstawę trochę podkręcą wajchę.
No, nas tak się trochę przetestowali w tym roku, ale...
No, wy mieliście fuksiarze prostą podstawkę.
No, ona nie była aż taka trudna. Znaczy ja po maturze jak gadam. No.
Ja, mamy wakacje, a my to maturze gadamy, no.
Ale znaczy nie była zła, nie? Bo nie było o czym.
No wiecie, niektórzy jeszcze poprawiają maturę, więc...
Ja bym nie chciał poprawiać.
Więc za nich trzymamy kciuki. Okej.
A teraz są poprawki w sierpniu, nie?
Tak, tak.
No.
My tu pitu pitu na nas niszczą, nie?
Gincie! Gincie! Piękny strzał.
Headshota pająkowi sprzedać.
Co to jest? Czołg rozwalony.
Smoke in the water. Tu, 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 tu.
Tum, tum, tararem, tum. Tum, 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 tararem, tum, tum, tararem, tum.
Tak, z daleka są, widać, jak widać są przeciwnicy, których trzeba zdjąć.
A nas chyba po prawej stronie ściągają.
O!
O! Ale jazda! Jak żeś to zrobił? Pająk! O!
Boję się pająków! Pająk pająka!
Nienawidzę pająków!
Wow!
O.
Bum. <laughs>
Ej, weź jeszcze raz przybliżenie. Jak ty to zrobiłeś?
Czekaj, wziąłem tą snajperkę i jeszcze raz.
Wow! Wiesz co, po tylu latach grania dopiero teraz to zauważyłem, nie? Zoom made off, mode off, made off. Mode off.
Who made who?
Fajna plansza, nie?
To nie ma to jak kaleczyć AC/DC. Coś tam było, coś tam było. Cześć.
Gin, gin, gin. Ej, ej, gin, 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 yeah.
Tak,
Na jakim się właśnie to przybliża?
Przedsiębiorstwo Komunikacyjne Maritropa. Centrum, stacja Kanopy.
Kanapy. A, meblowy, meblowy.
Kanapy. O! O!
Ale zaskoczenie, nie?
Silny!
Ale silny, no. Skubaniec jeden. Piękny strzał z takiej odległości, nie? Chyba coś jest.
Coś mi się zdaje, że trzeba będzie powyłączać te pola siłowe.
Na pewno w jakiś tam sposób.
Ale nie jestem pewien.
Powiedz naszym oglądaczom, widzom czy userom, jak się przybliży, na którym, bo ja sam nie wiem.
Okej, najpierw włączamy karabin snajperski, czyli domyślnie jest szóstka. I wciskamy jeszcze raz szóstkę, żeby włączyć przybliżenie.
O, ale fajnie. A ty mnie się pytałeś w pierwszym odcinku, nie? Jak się przybliża?
Co?
Ja nie wiem, ja nie wiem. Naprawdę nie wiedziałem.